Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziecie towarzyszyć mi w mojej pracy, a mianowicie zabieram Was do miejsca, gdzie realizuję stylizowaną sesję ślubną, więc będziecie mogli zobaczyć z tego dzisiejszego dnia taki backstage, jak to wygląda, jak się do tej sesji przygotowujemy, no i co tutaj ogólnie się dzieje. Zostańcie ze mną do końca. O, jaka psinka fajna. Cześć! Takiego pieska kiedyś miałam. Cześć! Ale jesteś słodziak. Tak wygląda miejsce, gdzie dzisiaj się znajdujemy. Dworek. Ale cała sesja, tutaj odbywa się tylko malowanie, czesanie, ale cała sesja odbędzie się w ogrodach. Tam mamy pełno ogrodów. Tak wygląda prostowanie sukni ślubnej. Raz, dwa, trzy. Woda, spryskiwacz. Nie trzeba prasować, nie trzeba parownicy.
To jest plus
No jeszcze tam miziaj jedną sukienkę, miziaj.
Z dworku, gdzie odbyły się przygotowania, make-up pani młodej, pana młodego i fryzury, przenosimy się teraz do ogrodu, bo właśnie w tym ogrodzie odbędzie się cała reszta. Za mną jest scenka, gdzie odbędzie się ślub cywilny. Tutaj mamy molo, jezioro, więc klimat idealny, komarów nie ma, nic nie gryzie, więc perfekto. Ale tak wygląda scenka, gdzie odbędzie się ślub. Zaraz tutaj wpadają państwo młodzi, będą przygotowania, ubierania, te sprawy, wiecie, jak to w dniu ślubu bywa. Tam za mną są państwo młodzi, którzy właśnie się ubierają, przygotowują do swojego wielkiego dnia. Tam filmujemy właśnie takie przygotowania, czyli ubierają siebie nawzajem, coś tam pomagają sobie w ubiorze. Wszystko gdzieś tutaj w ogrodzie, bo ogród jest tutaj tak piękny, że postanowiliśmy go całkowicie wykorzystać. Ok, jesteśmy już na molo. Tutaj właśnie odbywa się cała ceremonia zaślubin, czyli to, co jest najważniejsze w dniu ślubu. Właśnie pani młoda Idzie do ołtarza, więc zaczęło się. Miejsce jest przepiękne. Moi drodzy, jak to jest wziąć drugi raz ślub?
Lepiej być nie mogło. <laughs> Cieszę się, że ubrałam drugi raz na suknię.
Cieszycie się bardziej czy mniej?
Bardziej się cieszymy, mniej stresu.
<laughs> No to git. Także bardzo nam miło było, że dzisiaj byliśmy z wami.
Nam też. Dziękujemy.
<laughs> Szybka zmiana scenerii i mamy słodki stół.
Dziękujemy.
Czas na tort.
Dobra, myślę, że mam.
Takie fajne miejsce tutaj znalazłam w parku, strefa chilloutu. Pełno hamaków jest tutaj dookoła. I właśnie z jednego z nich skorzystałam. Odpoczynek w pracy musi być, a co? A teraz będą sesje w plenerze. Kolejna scenka się robi, więc chwila odpoczynku dla filmowców. My jesteśmy już po sesji, wyszło wszystko zgodnie z planem, więc możemy już wracać do domu. Przed nami teraz najgorsze, czyli montaż tego materiału. No ale ogólnie było spoko, poznaliśmy wiele fajnych osób i myślę, że będzie to naprawdę dobry film. A być może go Wam tutaj do tego odcinka wrzucę i sobie sami zobaczycie jego efekt. Pomyślę nad tym. Narka!
Forget all your troubles of them bubbles. It's my cry and I'll party if I want, party if I want, party if I wanna be. Dancing on the tables, throwing out the labels. Life is a ball and I'm living it large. I'm the entertainment and I came to play. You gonna know my name. Pour me some bubbles, pour me some, pour me some, yeah, pour me some. And do it on the double, baby, give me them bubbles, yeah. Just one more glass. Pour me some bubbles, pour me some, pour me some, pour me some, pour me some. Forget your troubles. Pour me some, pour me some, yeah, pour me some, pour me some bubbles, pour me some, pour me some, pour Me some, forget your troubles. Pour me some, pour me some, yeah, pour me some bubbles. And do it on the double, baby. Give me them bubbles, yeah.